Byłe lotnisko wojskowe w Kamieniu Śląskim zamieniono na poligon, na którym testowano nowe DAFy. Szkoda, że mnie tam nie było z tym wehikułem. Równe pasy startowe to idealne miejsce do przejażdżki. Ale zobaczcie, co do powiedzenia ma DAF UF.
Samochody ciężarowe DAF już od jakiegoś czasu mogą być wyposażane w automatyczną skrzynię biegów S-Tronic. Jednak jeszcze nie wszyscy orientują się, jakie korzyści niesie ze sobą zastosowanie tej skrzyni w pojeździe ciężarowym. Aby umożliwić zapoznanie się z nowym rozwiązaniem, firma DAF zorganizowała kilkudniową imprezę, podczas której można było osobiście je przetestować. Na stare, poniemieckie lotnisko w Kamieniu Śląskim zaproszeni zostali nie tylko klienci DAF-a, ale również dziennikarze z prasy transportowej oraz handlowcy. Firma wychodzi z założenia, że aby móc coś sprzedawać, trzeba o tym jak najwięcej wiedzieć. Dlatego u sprzedawców pojazdów DAF mile widziane jest posiadanie profesjonalnego prawa jazdy i znajomość zagadnień transportowych przede wszystkim z praktyki.
Szkolenie handlowców, które odbyło się w Kamieniu Śląskim, miało na celu przede wszystkim zapoznanie handlowców z naszą najnowszą ofertą dla klientów. Głównym celem było poznanie praktyczne, od praktycznej strony tego, co oferuje skrzynia S-Tronic, zapoznanie się z jej funkcjami, zapoznanie ich również z niewątpliwymi korzyściami i zaletami samochodów wyposażonych w tego typu skrzynie dla klientów. Chodzi o to po prostu, żeby dokładnie znali, co mają robić, dokładnie wiedzieli, w jaki sposób klientom móc przedstawić tą ofertę z punktu widzenia korzyści, bo to jest tak naprawdę dla każdego z klientów najistotniejsze i żeby potrafili zademonstrować zalety i walory samochodu w różnych warunkach terenowych.
Sprzedawcy i klienci DAF-a oraz dziennikarze dostali do dyspozycji ciągniki siodłowe CF i XF wyposażone w nową skrzynię biegów oraz praktycznie nieograniczony teren, na którym mogli do woli rozpędzać i wyhamowywać maszyny, sprawdzając jednocześnie, jak na nagłe zmiany reaguje automat. Choć automat to nie do końca właściwe określenie. Pomimo że pojazdy nie mają w ogóle pedału sprzęgła, to jeśli ktoś ma na to ochotę, może samemu zmieniać biegi.
Nowa skrzynia biegów S-Tronic łączy w sobie zalety zarówno manualnej, jak i automatycznej zmiany biegów. Jak mieliśmy okazję się przekonać, spełnia swoje funkcje znakomicie, zmiana biegów jest szybka, płynna, bez żadnej chwili zwłoki, także rozwiązanie znakomicie się sprawdzi i na pewno już się sprawdziło w ciężarówkach tego typu.
W porównaniu z podobnymi rozwiązaniami stosowanymi w innych pojazdach tej klasy, skrzynia montowana w DAF-ach niemal natychmiast reaguje na zmieniające się sytuacje na drodze. Zmiana biegów jest tak szybka, że nie powoduje zniecierpliwienia nawet u doświadczonych kierowców.
Kto jednak wciąż nie może się przekonać do nowoczesnych rozwiązań i w pełni zaufać maszynie, może zmieniać biegi poprzez delikatne pchnięcia lewarka do przodu i do tyłu. Zaś w sytuacji, gdy wybór odpowiedniego biegu może być utrudniony, np. po gwałtownym hamowaniu, wystarczy tylko pchnąć lewarek w prawo, a funkcja Search, czyli wyszukiwanie, ustawi odpowiedni bieg. Dziennikarze testujący te pojazdy docenili w nich nie tylko komfort i bezstresowość prowadzenia.
Nowe skrzynie w DAF-ach, skrzynie typu Astronic firmy CTF trafiły tutaj, myślę, że w dobrym czasie, w czasie, kiedy coraz więcej właścicieli firm, przewoźników przekonuje się do tego, żeby stosować skrzynię z zautomatyzowaną zmianą biegów.
System automatycznej zmiany biegów został opracowany z myślą nie tylko o wygodzie prowadzenia pojazdu, lecz przede wszystkim o młodych, niedoświadczonych kierowcach i o tym, aby uniknąć nadmiernego zużycia paliwa w wyniku wybierania nieodpowiednich przełożeń.
Jedna z głównych zalet no to na pewno optymalizacja wyników zużycia paliwa, ponieważ zarówno niedoświadczony, jak i doświadczony kierowca osiągają podobne wyniki. Jest to w pewnym sensie uwarunkowane no, wyeliminowaniem błędów kierowcy. Nawet ten, który po prostu nie umie jeździć, może pojechać śmiało dzięki temu tego typu rozwiązaniu.
Każdy, kto chciał, mógł pojeździć którymkolwiek DAF-em po płycie zamkniętego na ten czas lotniska. Z kolei wszyscy posiadacze zawodowego prawa jazdy mieli możliwość poprowadzenia pojazdów w naturalnych warunkach eksploatacji, czyli na zwykłych drogach. Podczas takiego testowania zauważyli jeszcze jedną zaletę zastosowania w pojeździe skrzyni S-Tronic.
Jest to rozwiązanie na pewno dobre, jeśli w firmie jeździ wielu kierowców, jeśli jednym samochodem jeździ na przykład dwóch, trzech kierowców, optymalizuje to zużycie paliwa, wyklucza błędy kierowcy, czyli dla właściciela firmy przewozowej korzyść jest taka, że spada zużycie paliwa, spada zużycie elementów układu hamulcowego, które współpracują ze skrzynią biegów, czyli de facto są to korzyści ekonomiczne dla właściciela firmy.
Oczywiście przedmiotem testowania były całe pojazdy, nie tylko ich skrzynie biegów, więc przy okazji można było sprawdzić działanie innych podzespołów. Duże zainteresowanie wzbudził system VSC, Vehicle Stability Control, czyli kontrola stabilności pojazdu. Na udostępnionym terenie panowały doskonałe warunki, aby w rzeczywistości sprawdzić działanie systemu. Trzeba przyznać, że wyglądało to dość szokująco, ale system VSC sprawdził się doskonale, dając kierowcy większe poczucie bezpieczeństwa i pewność wyjścia cało niemal z każdej opresji.